Hej, szklaneczki. Nie uwierzycie, co w Minecraft zdobyłem, ale widzimy się w Minecrafcie. O! O nie. Dobra. Zapraszam was do oglądania szklaneczki. O! Widzimy się w Minecrafcie. Pozdro. Pozdrawiam bardzo szklaneczki. Czekajcie, bo ja muszę zmienić sobie op. Czekajcie, czekajcie, bo mi się coś... Gdzie jest łóżko? Kupiłem gdzieś tu łóżko za 1000 złotych na Vinted. W AliExpress kupiłem łóżko. Nie no, żartuję. Nie no, haheszki. Ej, ej, ej! Naprawdę? Naprawdę? No naprawdę. Ja tu za sekundę. Dobra, dobra szklaneczki. Ja już to... Poczekajcie chwilę, bo muszę się napić. Poczekajcie chwilę, szklaneczki. Dobra, dziękuję szklaneczki. Tak, przywołałem trzy smoki w życiu. Ale potrzebujemy. A w ogóle, jak chcecie widzieć się od tyłu, macie klikacie komputerek, środek, a jak chcecie się widzieć, to dół, a jak chcecie tak, tak. Poczekajcie, szklaneczki. Oni się tu nie zła. Co? Nie no, hachyszki. Mogę w sumie wam to w wodzie pokazać. Będzie to bardziej zarąbista. Patrzcie. O, wow! Czekajcie. Szklaneczki. Najpierw czekam. Emotikony. Czy widzicie tu jakąś fajną emotikonę? Na to machanie. A jeszcze lepsza. O, wow, o, wow, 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 ale mi łeb boli. O, wow. Zdobyłem ją za darmo. Ona była płatna. Tak myślicie, jak była płatna, jak ją dostać za darmo? Bo jestem hakerem. Haha. No, hakerszki. Słyszałeś? Ona zaraz wybuchnie. Sorry. O nie, nie, nie.
Nie, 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 nie. Wow, o, jak to zarąbi, ała. Bum. Jak to fajnie wygląda ta emotka, kochani. No nie, ja to uleżenia. Dobra, szklaneczki, bez wygłupów. Szukamy kolejnej emotki. Ja do was wrócę, jak znajdę emotkę, dobra? Szklaneczki. Nie dostałem emotikony.